Hejka gagatki, ja jestem Konrad i witam Was na naszym kanale BolzImaginatorium. W dzisiejszym filmiku zrobimy unboxing nowej figurki, która przyszła do mnie zupełnie niedawno. Jest ona nowością na rynku i pojawiła się kilka tygodni temu. Także w dzisiejszym filmiku przejdziemy sobie przez unboxing tej figurki, szczegółowy opis i na końcu zdradzę Wam wskazówki, jak taką figurkę znaleźć w odmętach internetu, gdzie i jak można ją sobie zakupić. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Moja figurka przyszła w takim oto pudełeczku z logo studia, które ją produkuje. I mamy tutaj ochronny kartonik. Studio, które produkuje nasze figurki, to Rabbit Studio. Otwórzmy sobie zatem nasz kartonik. Jak pewnie każdy fan oraz kolekcjoner wie, niezbędnym narzędziem do otwierania naszych cudownych skarbów są nożyczki albo jakiś ostry nożyk, tak więc zawsze musicie mieć to pod ręką. Jak już wcześniej Wam powiedziałem, jest to figurka oryginalna, produkowana przez studio, jednakże nie będzie tutaj żadnego licencjonowanego loga, gdyż są to po prostu figurki garażowe, wydawane jednakże na licencji. Pudełeczko jest naprawdę bardzo ładne, jest w takim typowo japońskim designie, takie mm, pastelowe bym powiedział bardzo, z grafiką taką w, w kratkę. No, bardzo ładnie się ono prezentuje. Otwórzmy sobie i sprawdźmy, czy zawartość jest równie fajna jak y, samo pudełeczko. Y, wypełnienie tutaj mamy taki wkład gąbkowy, piankowy. Bardzo to fajnie zabezpiecza figurki. Już wcześniej zdarzyło mi się mieć figurki y, zabezpieczone w ten oto sposób. Naprawdę bardzo fajnie się to sprawdza. I wydaje mi się, że to już jest standardem, gdy, że studia garażowe pakują właśnie figurki w ten sposób. I figurki garażowe można kupić w dwóch wariantach, pomalowane oraz niepomalowane. Ja swoją kupiłem wersję już pomalowaną. I mamy oto naszą figureczkę, zabezpieczona w środku, jest przełożona papierem. Pousuwajmy sobie nasze elementy zabezpieczające. O, i, i tak oto prezentuje się nasza figurka jeszcze przed złożeniem. Już na pierwszy rzut oka widzę, że jest bardzo ładnie pomalowana. Tutaj usunę sobie zabezpieczające elementy. I mamy taki oto motorek. I sama figurka ma przedstawiać wersję chibi naszej bohaterki Usagi, jadącej na motorku w takim bardzo klimacie, powiedziałbym, że nawiązującym do scen z endingu oraz y, openingu z serii R najprawdopodobniej. I ten ending właśnie charakteryzował się tym, że tam były nasze bohaterki przedstawione w takim właśnie chibi stylu. I tutaj już sobie usadzimy naszą bohaterkę. Jak zauważyliście, jeszcze brakuje jej kucyków, które już sobie tutaj wyciągnę.
Każdy element jest zaopatrzony w taki magnetyczny zaczep, więc wszystko tutaj mocujemy za pomocą magnesów. Już sobie muszę sprawdzić, który kucyk jest w którą stronę. O, chyba w ten sposób. I wyciągniemy sobie kolejny. Mam nadzieję, że nic mi się tutaj nie połamało, ale wydaje się, że jest to naprawdę fajnie. I tak oto prezentuje się nasza figureczka w całej okazałości. No jest przeurocza. Byłem sceptycznie nastawiony do tych figurek, jakoś niekoniecznie to jest mój styl, ale jednak patrząc teraz na całokształt po złożeniu, figurka naprawdę jest precyzyjnie pomalowana. Piękne lakiery. <laughs> Mam wrażenie, że motocykl pomalowany jest farbą taką, jakby malowane były samochody w rzeczywistości, więc to jest naprawdę taki błyszczący odcień różu. Bardzo ładny kolor. Zresztą w ogóle cała figurka jest precyzyjnie pomalowana, choć w bardzo pastelowych odcieniach. Ciekawym elementem w tej figurce, zwróćcie uwagę, że Usagi na koczkach ma zamontowane te spinki, które ma podczas transformacji, więc taki dziwny zabieg twórców tej figurki. Zwróćcie uwagę, że spódniczka naszej bohaterki jest malowana dwoma rodzajami granatowego koloru, bardziej jasny, taki niebieski oraz ciemniejszy. Daje to efekt takiego przetarcia. Podobnym stylem pomalowana jest również kokarda z tyłu, z tym, że jest przeciągnięta takim jakby perłowym rozświetleniem, miejscami dodaje ona takiego brokatowego połysku. Bardzo ładnie się prezentuje figureczka. I jeszcze ciekawym zabiegiem twórców jest numeracja licencji naszej figurki. Jest ona centralnie na spodniej części podstawki. Mamy logo studia, które produkuje, opis figurki w języku japońskim oraz numer seryjny. Mój numer seryjny to z tego, co tutaj widzę, to mamy sto dwadzieścia dziewięć na dwieście. Tak więc jest to sto dwudziesty dziewiąty egzemplarz. Figureczka prezentuje się naprawdę pięknie. Nadaje ona takiego ciepłego, wiosennego klimatu. Świetnie to będzie wyglądało na półce. I teraz zapraszam Was na szczegółowy opis tej figurki i zobaczycie ją sobie z bliska dokładniej. Nasza figurka stoi na owalnej podstawce wykonanej z transparentnego akrylu. Od spodu pomalowana jest ona czarną farbą, na której jest logotyp. Na naszym akrylu stoi motorek. Korpus motoru jest pomalowany różową, błyszczącą farbą, która, jak już wcześniej Wam wspomniałem, wygląda żywcem jak, jak farba samochodowa. Opony są pomalowane farbą matową, natomiast felgi to ewidentnie farba w kolorze srebrnym. Błotniki są pomalowane błękitną farbą z cieniowaniem na brzegach ciemniejszym niebieskim. Na przednim błotniczku mamy symbol księżyca. Na środku motorku mamy silnik, który jest pomalowany błyszczącą farbką w kolorze takiej szałwiowej zieleni. Z tyłu mamy również bagażnik, podobnie jak felgi, wymalowany jest srebrną farbką. Usagi trzyma dwiema rączkami kierownicę z szarymi hamulcami i bardzo ładnym elementem ozdobnym całego motorka jest reflektor, który jest kryształowy, przeźroczysty. Jest to bardzo fajny, transparentny, akrylowy element.
I teraz przejdźmy do naszej bohaterki. Usagi siedzi na motorku i ma czerwone butki, spódniczkę, która jest pomalowana dwoma odcieniami niebieskiego, ciemniejszym oraz jaśniejszym, co daje efekt takiego cieniowania. Z tyłu kokarda w kolorze czerwonym, malinowym i efektem takiej poświaty perłowej. Wyżej Usagi ma białą bluzeczkę z krótkim rękawkiem, czyli jest to taki typowy jej mundurek szkolny. Z przodu mamy czerwoną kokardę i złotą broszkę na piersi oraz typowy dla bohaterki marynarski kołnierzyk z białą lamóweczką. Broszka jest niezarysowana, niezaznaczona i nie ma ona nawiązania do serii. Jest ona okrągła, co może świadczyć, że jest to jedna z pierwszych serii, czyli albo to mamy po prostu Sailor Moon, albo Sailor Moon R, ale jako tako kontur broszki nie jest zarysowany. Następnie śliczne kolczyki w kształcie półksiężyca na uszach, śliczny uśmieszek, otwartą buźkę, która jest wymalowana różową farbką. Bardzo ładny odcień cielistego koloru użyty do pomalowania rączek, nóżek oraz twarzy. Prześlicznie pomalowane oko. Jest to kolejna figurka, która ma przepięknie malowane oko. Jest ono naprawdę bardzo wyraźnie i bardzo detalicznie pomalowane. Mamy tutaj blikowanie oka, ślicznie zarysowane rzęsy oraz brwi. Naprawdę bardzo, bardzo do- dokładnie i szczegółowo wymalowane jest to oko. I charakterystyczna, typowa dla Usagi fryzura, czyli żółte włosy z lekkim cieniowaniem w stronę pomarańczu na końcówkach, typowa grzywka oraz dwa charakterystyczne dla Usagi koczki, od których odchodzą dwa kucyki, które są poskręcane na końcach. Jak już Wam wcześniej wspomniałem, dziwnym zabiegiem, choć dosyć ciekawym jest to, że mamy Usagi w stroju szkolnym, a na koczkach mamy spinki z transformacji. Kołnierzyk oraz kucyki naszej bohaterki są jakby uchwycone w ruchu, więc figurka jest dynamiczna i Usagi jakby jechała na tym motorku. I widzimy efekt powiewającego wiatru. Figurka jest naprawdę bardzo urokliwa i bardzo dobrze zrobiona precyzyjnie oraz starannie pomalowana. I tak oto prezentuje się ta figureczka, jakże urocza w całej okazałości. Jest przepiękna, detaliczna. Naprawdę Studio Rabbit zrobiło kawał dobrej roboty. Mam nadzieję, że będą wypuszczane kolejne wojowniczki. Już wkrótce zrobię Wam filmik przedstawiający figurkę Ami, dokładnie w tej samej stylistyce, dokładnie od tego studia. Wiem, że na AliExpress pojawiło się bardzo dużo tych figurek. Niestety nie mamy żadnej gwarancji, że te figurki na AliExpress są oryginalne. Jak możecie się domyślać, wstawione są zdjęcia oczywiście z oryginalnych figurek, natomiast to, co dostaniemy, to niekoniecznie jest to. Ja wolałem nie ryzykować i zamówiłem sobie figurkę bezpośrednio od studia. Przynajmniej mam pewność, że figurka jest oryginalna. Cena tej figurki obecnie na rynku powinna kształtować się w okolicach czterysta pięćdziesiąt do pięciuset złotych. Zależy po prostu od momentu, może uda się Wam też ustrzelić jakąś promocję. Na AliExpress oczywiście możecie znaleźć te figurki taniej, ale niestety nie mamy żadnego potwierdzenia oryginalności, gdyż nie ma jeszcze żadnych zdjęć użytkowników, którzy kupili ją, I nie możemy stwierdzić, czy figurka jest na pewno sprzedawana oryginalna, czy też jest to kiepska podróbka. A tymczasem, drogi gagatku, jeżeli chciałbyś zakupić taką figurkę, potrzebujesz pomocy, sekcja komentarzy jest do Twojej dyspozycji. Wielkie dzięki, że byłeś z nami na tym filmiku. Mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy i zapraszam Cię na kolejne wideo. A tymczasem trzymajcie się, cześć!